Dlaczego? To pytanie towarzyszyło ludzkości od samego początku. Dlaczego papryczki chili są ostre? Dlaczego skarbonka ma kształt świnki? Dlaczego pizza jest okrągła, a pudełko kwadratowe? Otaczają nas fascynujące zjawiska i nawet przedmioty codziennego użytku miewają ciekawe historie. Dlaczego skarbonka ma kształt świnki? W średniowieczu monety trzymano w naczyniach wykonanych z gliny o nazwie pig. Mówiono na to pig bank. Jako że brzmieniem przypomina angielskie słowo pig, czyli świnia, garncarze zaczęli nadawać swoim wyrobom kształt uroczego zwierzątka. Stąd właśnie świnka skarbonka. A tak w ogóle we wielu krajach świnia jest symbolem dobrobytu. Dlaczego mówimy mysz komputerowa? Ogólny kształt budzi skojarzenie z gryzoniem, a kabel wygląda przy tym trochę jak ogon. Ale pewnie nie wiedzieliście, że zamiast myszką mogliśmy klikać żółwiem. Pierwsze urządzenia tego typu były duże i toporne, a obudowa przypominała skorupę żółwia. Dlaczego gumki do ścierania są zwykle różowe? Pierwsze gumki do ścierania były robione z kauczuku i pumeksu. To właśnie pumeks usuwa grafitowy pył z ołówka. Kolor gumki zależał przede wszystkim od rodzaju pumeksu użytego w produkcji. Zwykle był on biały lub czerwony. Kiedy producent ołówków Eberhard Faber zaczął stosować włoski różowy pumeks, kolor ten szybko zyskał popularność konsumentów. Dlaczego na święta Bożego Narodzenia ubieramy choinkę? Drzewo iglaste, jak sosna czy jodła, od wieków symbolizuje nieśmiertelność, ponieważ pozostaje zielone przez cały rok. Ponadto soczysta zieleń drzewa dodaje ludziom otuchy w ponure zimowe wieczory i przypomina o nadejściu wiosny. Ozdabiając drzewko bożonarodzeniowe, okazujemy naszą wdzięczność i szacunek. Dlaczego wskazówki zegara chodzą w prawo? Kiedy starożytni podejmowali pierwsze próby mierzenia czasu przy pomocy zegara słonecznego, cień słońca przesuwał się z lewa na prawo na półkuli północnej i odwrotnie na półkuli południowej. Zegar mechaniczny został wynaleziony w Chinach, więc naturalnie wskazówki na jego tarczy przesuwały się z lewej strony na prawą. Gdyby wynalazek ten powstał na południu, być może standardem byłby dzisiaj zegar ze wskazówkami chodzącymi w drugą stronę. Dlaczego jednostka pamięci komputerowej nazywa się byte? Byte pojawił się w latach 50. dla odróżnienia od terminu bit, który z kolei oznacza cyfrę binarną przyjmującą jedną z dwóch wartości, 0 albo 1. 8 bitów to 1 bajt, 8 kilobitów to 1 kilobajt i analogicznie dla megabajtów, gigabajtów oraz terabajtów. Dlaczego gniazdko elektryczne ma dwa otwory? Prąd płynie zawsze w obwodzie, ze skrzynki z bezpiecznikami przez prawy otwór w kontakcie, zwany fazą, poprzez zasilane urządzenie, przekazując mu energię elektryczną i do drugiego otworu, zwanego neutralnym albo zero.
Dlaczego plamy benzyny mają tęczowy kolor? Na pewno widzieliście kiedyś taką plamę na drodze. Dzieje się tak, ponieważ ropa naftowa nie miesza się z wodą, a utrzymuje się na górze. Światło odbite od warstw substancji o różnych właściwościach optycznych tworzy tęczowe barwy. To zjawisko nazywa się iryzacją i możemy je również zaobserwować na bańkach mydlanych. Dlaczego dżinsy mają taką małą kieszonkę? Kiedyś była ona przeznaczona na zegarki kieszonkowe, które noszono na łańcuszkach. Zostały wyparte przez zegarki na rękę, ale kieszonka pozostała. Dlaczego pasta do zębów ma trzy paski? Każdy kolor ma swój odrębny cel. Biały usuwa przebarwienia i wybiela zęby, niebieski odświeża oddech i usuwa bakterie, natomiast czerwony chroni i wzmacnia dziąsła. Dlaczego jednorazowe pałeczki są połączone na górze? Dzięki temu wiecie, że nikt ich przed wami nie używał. Połączoną część należy oderwać i położyć na niej pałeczki tak, aby nie dotykały stołu. Dlaczego herbata sprzedawana jest w torebkach? W roku 1908 amerykański kupiec herbaciany Thomas Sullivan zaczął wysyłać do swoich klientów herbatę zapakowaną w jedwabne torebeczki jako zabieg promocyjny. W zamierzeniu herbata miała być przesypywana do kubka, ale ludzie doszli do wniosku, że torebka pełniła tę samą funkcję co tradycyjny metalowy zaparzacz. Co za szczęśliwy przypadek. Dlaczego tworzywa sztuczne rozkładają się tak powoli? Papierem i resztkami jedzenia żywią się bakterie, które rozkładają je na podstawowe składniki chemiczne. Jest natomiast bardzo niewiele rodzajów bakterii, które żywią się składnikami zawartymi w plastiku. Dlatego wyrzucona butelka leży sobie przez 450 lat, podczas gdy świstki papieru znikają już po 2 tygodniach. Dlaczego kuchenka mikrofalowa podgrzewa jedzenie nierówno? Mikrofale odbijają się od niektórych powierzchni, np. od naczynia i od samych ścianek kuchenki. Zawsze znajdą się miejsca, gdzie nie docierają. Talerz w kuchence obraca się właśnie po to, aby zapewnić jak najlepszą ekspozycję na mikrofale. Dlaczego konserwy tak długo zachowują świeżość? Jedzenie psuje się z powodu bakterii, które przenoszone są między innymi w powietrzu. Konserwy są szczelnie zamknięte, dzięki czemu nie dostają się do nich żadne mikroby. Dlaczego do nowych ubrań dołączają często kawałki materiału? To bynajmniej nie zapas do łatania dziur. Fragmenty tkaniny dostajecie po to, żeby testować na nich, jak wasz nowy ciuch znosi pranie w różnych warunkach, czy się odbarwia, kurczy i jak schodzą z niego plamy. Jeśli wszystko jest w porządku, możecie bezpiecznie wrzucić do pralki zakupioną odzież. Dlaczego nosimy krawaty? Krawat pojawił się w Europie w XVII wieku jako wynalazek dla wojska. Chorwaccy żołnierze wiązali sobie wokół szyi chusty, które chroniły przed wiatrem i przytrzymywały kołnierz płaszcza. Ludwik XIII, któremu służyli chorwaccy najemnicy, podchwycił ten pomysł i wprowadził krawat na francuskie salony.
Dlaczego ser szwajcarski ma dziury? Powszechne przekonanie jest takie, że za dziury odpowiadają specjalne kultury bakterii wydzielające gaz, który tworzy pęcherzyki, a po stwardnieniu sera otwory. Jednak najnowsze badania wykazały, że dziury powstają dzięki mikroskopijnym cząsteczkom siana wpadającym do mleka podczas udoju. I to właśnie one wyzwalają gaz w procesie fermentacji. Dlaczego papryczki chili są ostre? Piekącego kopa daje kapsaicyna, związek chemiczny naturalnie produkowany przez paprykę chili jako środek ochronny przed głodnymi zwierzętami oraz insektami. Natomiast łzy i cieknący nos po zjedzeniu czegoś ostrego to zwyczajna reakcja naszego ciała. Organizm broni się przed wywołującym podrażnienie czynnikiem, produkując zwiększoną ilość śluzu. Dlaczego kartki mają marginesy? Popularna teoria głosi, że te odstępy stanowiły niegdyś środek zapobiegawczy przed działalnością gryzoni. Dzisiaj dokumenty leżą w eleganckich, czystych biurach, ale przed wiekami księgi oraz pergaminy trzymano w mrocznych piwnicach. Marginesy chroniły cenne kolumny tekstu, bowiem krawędzie stronic były często gryzione przez myszy. Natomiast linie wyznaczające marginesy to już późniejszy wynalazek. Dlaczego w klawiaturach stosuje się układ liter qwerty? W pierwszych maszynach do pisania stosowano alfabetyczny układ klawiszy. Okazało się jednak, że podczas szybkiego pisania maszyny łatwo się psuły, bo pary klawiszy często używane razem, np. TH albo ST, zakleszczały się. Stąd też pomysł na pozornie losowy układ qwerty. Często stosowane litery umieszczono daleko od siebie, aby spowolnić proces pisania i uniknąć blokowania się klawiszy. Dlaczego większość monet jest okrągła? W starożytności powszechne były monety w kształcie kwadratu, owalu, a nawet rombu. Jednak okrągłe pieniądze dużo łatwiej jest liczyć i bić mennicą. Ponadto ostre krawędzie niektórych monet często się odłamywały. Dlaczego pizza jest okrągła, a pudełko kwadratowe? Okrągłą pizzę łatwiej podzielić na równe kawałki, a podczas pieczenia ciepło lepiej rozprowadza się po cieście. Pudełko od pizzy jest natomiast kwadratowe, bo takie opakowania są tańsze w produkcji i przechowywaniu. Dlaczego imprezowe kubki są czerwone? Przede wszystkim czerwień wyróżnia się na stole zapełnionym przekąskami. Po drugie, kolor ten zachęca do działania. Taki kubek wręcz krzyczy: wypij mnie. Dlaczego nowojorskie taksówki są żółte? To trochę jak z czerwonymi kubkami. Żółty wyróżniał się na Manhattanie w morzu czarnych Fordów T. Żółty samochód jest też oczywiście lepiej widoczny zarówno w dzień, jak i w nocy. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Mamy też mnóstwo innych ciekawych filmików. Życzę miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.